Cześć, witam Was bardzo serdecznie ponownie z salonu Ines, tym razem na ulicy Legnickiej. Ja mam na imię Damian, dziś ze mną jest Iza Kaszycka, która osiągnęła już poziom szkoleniowca w wewnętrznym systemie szkoleniowym MJK. Cześć Iza.
Cześć.
Kochani, zadam parę pytań Izie. Iza, powiedz mi proszę, kiedy zaczęłaś Twoja przygoda z salonami Ines?
No, można powiedzieć, że tak 15 lat temu prawie.
Prawie 15 lat temu
Przyszłam tutaj jako osoba świeża.
świeżutka, zielona, nie mająca pojęcia, okej, z ulicy, to jest bardzo istotne słowo.
Z ulicy, no można tak powiedzieć.
Salony Ines słyną z tego, że ich wewnętrzny system szkoleniowy MJK potrafi przeszkolić każdą osobę, która nawet w tym momencie chciałaby się przebranżowić, stwierdzić, że chce być fryzjerem. Czy możesz powiedzieć nam kilka słów właśnie, co wy tu robicie, czym jest ten system szkoleniowy MJK?
Dodam jeszcze, że przebranżowić to jest jedna sprawa.
Okej.
Druga sprawa to jest też taka, że jeśli ktoś po prostu chce się nauczyć zawodu, ale nie miał żadnej szkoły, kursu, też może przyjść, czyli osoby młode przede wszystkim, bo przebranżowić to też różnie to bywa. Chociaż też mamy tutaj osoby, które skończyły studia i przyszły jednak się uczyć zawodu. Ale też są też takie osoby, które skończyły liceum, skończyły szkołę, chciały się uczyć zawodu, ale coś nie wyszło, nie poszły do szkoły i nauczyły się tutaj. Czyli uczymy osoby, które chcą, przede wszystkim które chcą, niekoniecznie muszą mieć szkołę, kurs, po prostu mogą przyjść z ulicy tak zwanej.
Więc kilka słów o samym całym systemie, jak to wygląda, bo widzimy tutaj praktykantów, młode osoby, które się szkolą. Jak wygląda ten cały system?
Każdy uczeń dostaje swojego mentora. Teraz jestem ja mentorem głównym. Mam aktualnie trójkę uczniów, każdy na innym poziomie. Uczenie polega na tym, że staram się podchodzić bardzo indywidualnie do każdej osoby, bo każdy się uczy inaczej. Ten zawód nie jest prostym zawodem, jak wszystkim się czasami wydaje. Trzeba dużo chcieć. Przede wszystkim trzeba chcieć, bez tego nie ruszymy dalej. Bardzo podchodzimy indywidualnie, znaczy ja się staram podchodzić indywidualnie do każdej osoby. Każdy z salonu pracujący z nami, czyli nasi koledzy, nam pomagają, więc jeśli ja nie daję rady na przykład prowadzić jakiegoś szkolenia albo coś pomóc, to zawsze młodzież może się też zwrócić do kogoś innego, bo to nie jest tak, że mentor to jest tylko najwyższa osoba i już nikt więcej nie może nic dopowiedzieć. Współpracujemy tu ze sobą. No i przede wszystkim system polega na tym, że staram się uczyć od samych podstaw zawodu. Głównie się skupiamy na zawodzie, no bo jednak uczymy fryzjerstwa, więc Najpierw podstaw, potem idziemy dalej, ale wszystko ma swoje tempo, swoje kroki. I tak jak mówię, u każdego jest inaczej. Jedni są tacy, że potrafią szybko, niektórzy wolniej, ale mimo wszystko skupiamy się głównie na tym, żeby się nauczyć, jak być dobrym fryzjerem.
Zgadza się. Doskonale. Ci praktykanci, te osoby, które przychodzą z zewnątrz, uczą się, tak jak powiedziałaś, praktyki, czyli bezpośrednio pracują z klientami, czy na główkach? Jak to wygląda?
Startujemy zazwyczaj na główkach, ze względu na to, że no ja nie mogę sobie pozwolić na odpowiedzialność, że osoba, która totalnie nawet nie wie, jak trzymać nożyczki, nagle weźmie żywą głowę, bo różnie to mogłoby się skończyć.
Oczywiście.
Więc zaczynam od główek dopiero w momencie, kiedy uważam, że już możemy iść dalej i zaczynamy zapraszać osoby szkoleniowo. Są to osoby, które wiedzą, że przychodzą do uczniów, zgadzają się na to chętnie, także wtedy uczeń, który już ma wiedzę, który już przeszedł ten podstawowy poziom i mentor jego decyduje, że już może iść dalej. Zaczynamy robić na żywych głowach, no bo wiadomo, no, najważniejsze są żywe główki, czyli klienci, a nie lalki, ale one też są potrzebne.
Okej, wtedy ty bądź inne osoby są zwykle z boku i obserwują, pomagają, doradzają, kontrolują.
Kontroluję.
Dobrze, to wiemy. Natomiast wiemy też, że ruszył nowy program. Są te otwarte szkolenia, które Salon Ines zrobił ostatnio i są to szkolenia dla wszystkich, czyli nie tylko dla osób pracujących w salonach, ale mogą przyjść również osoby z zewnątrz, które być może interesują się fryzjerstwem i chciałyby się czegoś nauczyć. Takie szkolenie miało miejsce ostatnio.
Tak.
Powiedz mi, jak się udało? Zadowolona jesteś?
Znaczy się, ja jestem zadowolona. Myślę, że młodzież też. Co prawda jest to świeży projekt, więc jeszcze nie mieliśmy zbyt dużo gości, aczkolwiek jedna osoba przyszła i jak na razie została, więc jest to bardzo ciekawy projekt, no ale przede wszystkim skupiający się na tym, żeby każdy zobaczył, jak to tak naprawdę wygląda od podszewki, jak wyglądają szkolenia, na czym się skupiamy, no i żeby mógł zobaczyć, czy go to interesuje, czy nie interesuje.
Mhm. Jak wygląda praca fryzjera przede wszystkim?
Przede wszystkim jak wygląda nasza praca.
Nie? Stanąć z boku. Wiem, że na takim szkoleniu otwartym też mieli możliwość nawet spróbować coś tam zrobić.
Tak.
Także kochani, obserwujcie fanpage Salon Ines. Oczywiście zapraszamy do Izy na ulicę Legnicką. Zapisy online bądź telefonicznie Salon Ines Legnicka. Obserwujcie fanpage, dlatego że tam są często podawane informacje odnośnie właśnie szkoleń, otwartych szkoleń bądź szkoleń wewnętrznych, na które również Wy, nie będąc pracownikami salonu, możecie przyjść. Salonines.pl, również strona internetowa, tam aktualne promocje i wszystkie nowości, które obowiązują w salonach Ines. Bardzo Ci dziękuję, Iza, za rozmowę.
Dziękuję również.
Ty wracasz pewnie do pracy, więc do zobaczenia.
Tak. <laughs> Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.